Czego? Gdzie lubisz? Gdzie lubisz, Atenko? Jak lubisz, maleńka?
<laughs> Nie chciałem wiedzieć pewnych rzeczy.
Czy ja się pytam, bo ja nie umiem w koty. Naprawdę mam tak mało do czynienia z kotami, że...
Wiem, ale zaraz Atena ci rozpierdzieli całe montowanie vloga, więc...
Kontrowersja.
Ktoś montował na Windowsie.
Pierwszy raz od miliarda lat, znaczy w sumie pierwszego vloga jako takiego montowałam na Windowsie. That's awkward, ale ty masz bardzo dobrą maszynę, bardzo mi się fajnie montuje.
Zobaczymy, jak się wyrenderuje.
No, jestem ciekawa. Atenka, Miszko, Miszko. Miszka z rosyjskie piosenki ze szkoły, pamiętam. Jestem taka stara, że miałam rosyjskie piosenki w szkole. Nie widzę ogonka.
Why? Is that a toad?
Atenka?
You guys like the dinosaur
Atenka.
Atenka, kochanie.
Togo game? Nah, this is better. Hey, I did it.
<laughs> Widzę okonka.
Except I'm really shrinking.
Karmelku. Dzisiaj nam się uda.
Zobaczymy, czy dzisiaj nam się uda.
Są ludzie w środku.
Hello.
Hello.
Byliśmy jeść i było super, naprawdę. Teraz idziemy do Paper Concept. Jaka jestem mała. Lol.
Jesteś mała.
<laughs>
Idziemy do Paper Concept i niestety idziemy do Eskili, bo jest bardzo blisko Paper Concept. No, no, how unfortunate.
No regrets. How unfortunate.
I kończymy nagrywać, bo wieje.
Tak.
This is so nice. To już znikła, nie?
Co mówisz do mnie?
Że już znikłaś. To jest ta?
Chcesz?
Poproszę. Weszliśmy i praktycznie od razu wyszliśmy.
<laughs> Bo ja tylko wiedziałam, co chcę. Poszliśmy tylko po taśmę klejącą.
Ale teraz...
Kupiłam jeszcze tusz, ale po, generalnie poszliśmy po taśmę klejącą.
Ale teraz to się tak szybko nie skończy.
Teraz idziemy do Escribo. Jak te panie nam zobaczą dzisiaj, to się po prostu posrają ze śmiechu, nie?
Przypuszczam, że tak.
No.
No trudno.
Chodź. Chodź. Chodź tu.
Nie zrobisz tego.
Pick a color.
Nie.
Pick a color. Nie kłóć, nie kłóć się ze mną. Chodź tutaj. Nie rób dramy. Chodź. Touch them.
Ale to... Nie.
Pick a color.
Nie.
Kuba, bo ci dam w ryj. W miejscu publicznym. Pick a color. Chcę, żebyś miał coś po mnie, jak zniknę na wieki.
Zostaw mi Switcha, okej?
Dobrze.
Okay?
Pick a color.
<coughs> Nie no. O, jest podpisane, nie szkodzi. Mary kazała mi tu wejść i wziąć sobie Travelersa, bo powiedziała, że inaczej dostanę po twarzy w miejscu publicznym i nie wiem, co mam ze sobą zrobić i chcę jej odmówić, ale
Just pick a color. Ten?
tak.
Dobrze. Kuba? <laughs> Masz, uży- masz go używać i masz go wozić ze sobą i wklejać tam najpiękniejsze te wspomnienia.
Dobrze. Dobrze.
Jesteśmy w wiosce Świętego Mikołaja w Czeladzi.
Jest, jesteśmy.
Tamten typ, podejdziemy do niego potem bliżej.
O, tu są światełka, dużo światełków.
Jak tu ślicznie. Tu są zwierzątka z drewna, jakie creeperskie.
Nie, wcale.
Jakie śmieszne. Jest traumatyczny.
Chcesz być elfem?
Not, not much.
Jesteśmy przy pomniku czeladzkiej czarownicy i to jest <laughs> najbardziej vibe miejsce, jakie mogłam sobie wyobrazić. Możecie sobie przeczytać, co się z nią stało. Ale beka, nie wiedziałam, że to jest coś takiego. I tu sobie ona leci na miotle.
Taram!
Hello.
Hello.
Hello. Mm, wróciliśmy do domu, zmarzliśmy jak po prostu masakra.
Ja założyłem dresy, Mary nie wzięła bluzy. Dobrze poszło.
Dobrze poszło. Byliśmy drugi raz w Escribo i jako dowód wiecznej miłości postanowiłam kupić Kubie Travelersa. I chciałabym bardzo, żeby go kochał miłością dużą. I teraz go odpakujemy dla Was. Fruzielko.
Fruziu. How are you? Hej. Mm? Ciepło ci?
Jaka szczęśliwa.
Masz tyle ciepło, ile zawsze lubisz, tak? Seru. Sputnik, ć, ć, ć. Żyjesz?
Sputnik nie żyje.
Kć, kć, kć. Sputnik. Sputnik?
Napraw go.
Morty, udziel pierwszej pomocy.
Chodź, popatrzymy, co robią. Pod ogonem, wow. <laughs> Ale co z tym kotem jest nie tak?
Co mu się stało?
On jest broken. <laughs> Jak go gryzie w ucho w ogóle. Morty.
Sputnik. Kć, kć.
Ej, no wszystko śmiesznie, ale ten kot naprawdę się zepsuł.
No właśnie, to jest niepokojące troszkę.
No. If it fits, it sits. Prawda, kochanie? Prawda. To jest moje łóżko.
Morty.
<laughs>
On nie widzi problemu.
On nie widzi problemu. Ja też nie. Leż sobie tam, mordeczko. Noga.
No
Jestem w piżamie.
Nie szkodzi.
Tak jest. Taki prezent od Karmelka dostałam.
No on się przed momentem mega intensywnie przytulał do Mary, jakby.
Taki... No. Taki prezent od Karmelka. Ale tak normalnie się przytulał jak małe zwierzątko. Jak miś koala. Jak miś koala, tak.
Możesz go wziąć za przednie łapki i sobie to położyć.
Poczekaj, sam przyjdzie. Sam przyjdzie. Chodź. To jest, to jest najwspanialszy dzień w moim życiu. Kot mnie przytulił. Nie no, bo tak jak ci mówiłam, wyjątkowo koty mnie nie lubią. Do tej pory przynajmniej tak miałam. Bo ja...
A to widzisz.
A tutaj taki prezent od... Taki prezent od maluszka, tak. Dziękuję. Aha. No ja szanuję, nie? Generalnie.
Generalnie Karmel wie, że Mary by chciała spać, ale ma to gdzieś. Czemu taki jesteś?
<laughs> Why are you like this?
Okej.
Przepraszam, co wam jest?
To jest kocia szafa.
<laughs>
Karmel!
Karmel, nie wyżeraj. Co to tam, masz jedzenie? Karmel.
E, to jest hepatik Mortimera na wątrobę.
Aha, na Mortimera. Karmel ćpunie. Cześć. Trochę dzisiaj pada, ale to nie szkodzi. E, jedziemy dzisiaj do palmiarni. Gdzie jest dokładnie ta palmiarnia? W Gliwicach.
Gliwice.
Najpierw jedziemy do Paper Concept, ponieważ jesteśmy, przepraszam za wyrażenie, zjebani psychicznie.
Jesteśmy.
Um, no.
I...
Spirits are good, spirits are good. Mamy tylko nadzieję, że sowa nam się nie pochoruje bardziej.
Tak.
Ten. Panowie się biją.
Tutaj panowie się biją, halo.
No czemu się biją? Co się dzieje?
Trudno powiedzieć.
Dlaczego ja? To wszystko twoja wina.
E, dlaczego ja? To wszystko jest twoja wina. Dobra, za dużo paradokumentów. Jedziemy, będziecie mieli teraz urocze przebitki.
Kochani, jesteśmy przy liśćcach, czyli przy liściach Find Them All.
Find them all.
Słuchajcie, jeden siedzi tutaj, to żółte. Jeden, ten największy, siedzi tutaj. I tu jeszcze jeden, ale super. Byłeś tu wcześniej?
Nie. W sensie byłem, zanim przyszliście.
Aha.
Hmm.
Ale mi chodzi, że w ogóle w palmiarni.
Nie.
Nie.
Nie?
Więc to mój pierwszy raz razem z tobą.
Zajebiście. Mm, tak.
A już o niezapomnienie jak zawsze.
Idź,
Z tobą też pierwszy raz. Co źle to brzmi.
Jak to kobiet brzmi?
Źle, źle, źle. No właśnie, zwiedziliśmy tropikalne miejsca, to teraz mamy śnieg z deszczem.
Jej!
Jej! Hello! Mam nadzieję, że podobało Wam się w palmiarni, bo nam się bardzo podobało, przynajmniej mi. Mamy dużo zdjęć.
Hadysz, hej.
Hadysz.
Hadysz.
Mamy dużo zdjęć, mamy e, bileciki do bullet journali i mamy naprawdę dużo fajnych rzeczy, ale tak jak mówiłyś, mówiłyśmy, tak jak mówiliśmy przedtem, <laughs> jechaliśmy jeszcze do Paper Concept po długopis.
Bileciki do Bullet Journal. Mówiłyśmy.
Mhm. No, więc przybywamy z nowymi zdobyczami, tak.
Rzeczami. Mary First.
Bo ja generalnie chciałem jechać do Paper Conceptu.
Do Scribo.
Do, do Paper Conceptu.
Nie, do Paper Conceptu. No.
Po jakieś takie basic rzeczy do bujo.
Piórnik to jest, nie? Jakby ktoś pytał.
Tak, to jest piórnik bardzo fajny, pojemny.
No.
I mimo, że to jest taki typowo pod pędzel, to ma też miejsce.
Nowy, nowy Monster. Nie jestem w stanie przeczytać Ultra Red, ale jaki to ma smak?
Nowy.
Czekaj. Tauryną, bla bla bla, ale nie jest napisane, jaki smak.
No w każdym razie piórniczek kosztuje trzynaście złotych i mam miejsce nawet na linijkę, więc całkiem spoko.
Zajebiście. No. Jest okej.
Co tam jeszcze masz?
Okay. Dalej gumka. E, dlatego gumka, ponieważ to jest zawsze bardziej profesjonalna niż moja, a fajnie by było, jakby ołówek się spod mazaka, znaczy spod długopisu dobrze wymazywał. Więc mam ołówek mechaniczny od Koh-i-Noora, to, to nie będę Wam pokazywać, bo to ołówek e, i wkłady o mięk-, stopniu miękkości B. No, jeszcze wzięłam jednego Unibola Jetstreama, bo słyszałam w kolorze czarnym, bo słyszałam o nim bardzo dobre rzeczy i za chwilę będę testować. Dobrze się bawisz? Okej, to tyle z mojej strony i bardzo dobrze, bo bałam się, że kupię więcej rzeczy.
<laughs> Ja natomiast wydałem trochę więcej pieniędzy, ale tak wygląda mój piórnik, który ma od razu tutaj klipsy do bujo, do, do bujo, co do Travelersa.
Teraz ty.
I taram! Ja zakupiłem trochę więcej rzeczy, bo potrzebowałem przede wszystkim linijki. Mam wkłady tutaj, tu mam gumkę, którą mi trzyma ten klipsik. Nożyczki. Kupiłem, Mary mnie namówiła i myślę, że to nie jest zły wybór. Jest to Tombow numer sześćdziesiąt.
Szary, taki szaro-fioletowy, fajny.
On jest taki, nie wiem, czy, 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 czy to będzie... On jest taki szaro-fioletowo coś, nie?
Lawendowo, taki tam.
Lawendowo coś. Na białej kartce nie wygląda za ciekawie, ale fajnie będzie wyglądał na tym kremowym papierze. No i wiadomo, ma końcówkę taką zwykłą.
Zwykłą, jest podwójny i brush penowy.
Jest podwójny i ma brush pena. Całkiem spoko brush pena.
Mhm. Tak.
I jeszcze, jeszcze ym, to też
To, tak, jeszcze Tombow Fudenosuke. To jest taki totalny basic, jeśli chodzi o hand lettering i brush lettering. E, za chwilę.
jest niebieski, ale jest czarny.
Tak, jest niebieski, ale jest czarny.
Because tak.
E, because tak, one się różnią czarny, czarny. E, różni się miękkością końcówki. Chyba czarny, czarny jest bardziej twardy.
Tak.
E, tak, no i tyle. I wziąłeś jeszcze Uni, Unibola Fade, e, Anti-Fade i Proof.
I wziąłem jeszcze... Tak, on jest wodoodporny, grubość zero przecinek pięć, czyli taki absolutnie basic do pisania samego w sobie, jakichś tam notatek i tak dalej.
E, jestem zadowolony ze swoich zakupów. Przypuszczam, że jakbym nie poszedł z Mary, to bym nie kupił nic, bo absolutnie bym nie wiedział, co mam kupić, a tak to przynajmniej dokonałem rozsądnych wyborów. Because Mary jest bardzo competitive, jeżeli chodzi o...
Competitive to znaczy, że ja lubię konkurować z kimś, że ja jestem reliable źródło informacji.
No, competi...
Reliable.
Reliable, dobrze.
No, więc dziękujemy wam bardzo. E, jutro już wracam do domu. Jest mi strasznie smutno.
Niestety.
Pobawiłam się cudownie i kotki się do mnie przytulają i kleszcz się do mnie przytula.
I kleszcz ci w dupę wchodzi.
A głęboko.
Głęboko. <laughs>
<laughs>
To dużo para dokumentów.
Tak, oglądamy za dużo paradokumentów po nocach. Um,
A potem nie możemy rano wstać.
tak jest.
Codziennie jest akcja pod tytułem Mary mówi mi, nastawiam budzik na jedenastą, ja jestem jak ok. Dzisiaj wstaję godzina dwunasta, nie wiem, chyba trzydzieści była. Mary sobie słodko spała, nie?
Mm. No, bo ja poszłam spać. Wstałam o jedenastej, pochodziłam, pochodziłam, pogłaskałam koty i mówię, chuj, śpi, to idę spać, nie? No i, po...
Chuj.
<laughs> no i poszłam. E, no, dobra, trzymajcie się, moi mili. To były vlogi z Katowic slash Czeladzi slash Gliwic slash wszystkiego. Sosnowiec. Paszport do Sosnowca był przejazdem, tak.
Był. Był przez chwilę.
E, mam nadzieję, że wam się seria podobała, w sensie dwa vlogi całe, wow, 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 wow.
Dwa?
E, dwa, tak.
Dwa. Dwa. Ale dużo kotków.
Dużo bardzo kotków. E, I teraz mi będzie smutno, jak ich nie będzie wszędzie pod, pod, pod nogami. E, jeśli wam się podobały vlogi, to obejrzyjcie oba, dajcie lajczku, dajcie lajczunia e, i do zobaczenia za tydzień.
O. Pa.